Kolejny piękny cheek w kolorze tym razem różowo-czarnym, z czarnym napisem i z czarną tutaj taką obwódeczką wokół dekoltu. Rękawek dziewczyny dłuższy, możemy sobie odwijać, jeżeli lubimy, poduszki na ramionach. Jeżeli ktoś nie lubi, można je spokojnie wypruć. Oczywiście to wiązanie, możemy regulować jego wysokość, zasłonić brzuch lub odsłonić. Rozmiar uniwersalny pasuje spokojnie od X S do X L. Do tego dziewczyny dobrałam, dobrałam Wam przepiękne spodnie, dżinsy Szwedy, bardzo wysoki stan. Zobaczcie sobie, jak one ładnie tu u mnie siedzą, wysoko, mocno za pępek, kieszonki i szeroka, długa nogawka. Przepięknie dziewczyny, zobaczcie, jak to ładnie tutaj nam się prezentuje. Spodnie dostępne w rozmiarze S, M i L. Jak złożyć sobie zamówienie dziewczyny na tą piękną stylizację? T-shircik dostępny w naszym sklepie online w w w kropka chica butik kropka p l, a spodnie musicie do mnie pisać w wiadomości prywatnej na WhatsApp, Messenger lub na klasyczną wiadomość S M S na numer telefonu pięćset jedenaście pięćset szesnaście zero sześćdziesiąt cztery. Zachęcam Was dziewczyny, bo ta stylówka jest naprawdę świetna do takiego wyśmigania na co dzień i wykorzystania na maksa.